Jeszcze wczoraj słyszeliśmy niezwykły głos aniołów, który wołał i mówił, że narodził się nam Zbawiciel, Mesjasz Pan. Narodził się w Betlejem. Jeszcze wczoraj przeżywaliśmy niezwykłą uroczystość. Uroczystość Narodzenia Pana Jezusa. Niezwykła uroczystość, która niesie miłość, pokój, przebaczenie, niesie radość, niesie nadzieję na nowe, lepsze jutro. Niezwykła uroczystość, która jeszcze trwa, bo nadal trwamy w oktawie Bożego Narodzenia. Nadal widzimy niezwykle ustrojony kościół, nadal widzimy choinkę, nadal widzimy tego nowonarodzonego Jezusa. Ale Kościół przedstawia nam dzisiaj obraz zupełnie inny. Przedstawia nam tragedię. Przedstawia nam tak po ludzku tragedię. Bo widzimy męczeńską śmierć świętego Szczepana. Życie i śmierć. Czy tak nie jest w naszym życiu? Czy nie często, czy często przeżywamy tragedię i przeżywamy radości? Czy nie one mieszają się w naszym życiu? Życie miesza się wraz ze śmiercią. Radość ze smutkiem. Ale jest ktoś, kto przynosi zupełnie inny obraz miłości. Tym kimś jest Jezus. Jest Jezus, który przychodzi. Jezus, który daje nam nadzieję. Izraelici szukali i oczekiwali Mesjasza, który uwolni ich spod władzy okupanta, który da im wolność. Nie myśleli, że przyjdzie taki Mesjasz, który oprócz wolności daje nadzieję, bo my jesteśmy wolni, wolni wewnętrznie. Ale Chrystus mówi i woła: bądźcie przygotowani na to, że będą was nienawidzili, będą was w sposób szczególny prześladowali ze względu na mnie, ale nie mogą wam zrobić krzywdy, bo ja jestem nadzieją na to nowe, lepsze jutro. Ja jestem radością na to nowe, lepsze jutro.
Chrystus nie przyszedł znieść cierpienia. Chrystus nie przyszedł znieść śmierci, ale dał coś innego. Dał nadzieję życia wiecznego. I dał to, że możemy to cierpienie razem z Nim przeżywać, bo nie jesteśmy sami. On nas nie zostawił, jak nie zostawił świętego Szczepana. Bądźmy gotowi na to spotkanie każdego dnia, każdej chwili naszego życia. Obyśmy tak jak On ujrzeli niebo otwarte i Jezusa siedzącego po prawicy Boga. Panie, nie poczytuj grzechu. Panie, daj nam radość, jak śpiewamy w psalmie z liturgii dnia dzisiejszego. Ty jesteś skałą zbawienia, Panie. Ty jesteś naszą nadzieją, nowonarodzony Jezu.